Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Magik. Dzisiaj w tle materiał C T, oczywiście z T D M-u na Smoczej Dolinie, aka kanały noushahr. I gameplay będzie chyba jeden z ostatnich właśnie z tego trybu, ponieważ myślę, że każdy, kto był zainteresowany właśnie powrotem kanałów na dzień dzisiejszy, już poglądał wystarczającą ilość materiałów na tubie, żeby mieć jakieś pojęcie, czego oczekiwać, a nieliczni nawet pograli osobiście w ten właśnie tryb na C T. No i zresztą za chwilę ruszą także prace nad innymi trybami. W tym momencie jest już testowana bitwa powietrzna, no a za niedługo zapewne będzie podbój, szturm, no i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście w razie możliwości materiały o tym oczywiście będą się ukazywać na moim kanale. Co do samej mapy, to niestety są też złe wiadomości dla użytkowników konsol starych generacji jak PlayStation trzy czy Xbox trzysta sześćdziesiąt, bo na dzień dzisiejszy informacje, jakie zebrałem, jasno mówią, że nie tylko nie zobaczą nocnych map, które mają wyjść w przyszłym roku, no ale także Smoczej Doliny, a powodem jest niestety limitacja mocy obliczeniowej, która nie jest w stanie przetworzyć tak wiele informacji, jakie są właśnie na tak dużej mapie, więc DICE postanowiła, że niestety nie ma innego wyjścia, jak nie wypuszczać po prostu tej mapy na starą generację, co z jednej strony wydaje mi się naprawdę słuszną decyzją, bo po podliczeniu, jak bardzo musieliby ją pociąć, pousuwać pewne rzeczy, żeby to optymalnie mogło chodzić, zapewne mało z tej mapy by zostało i prawdopodobnie nie przypominałoby to nic Smoczą Dolinę. Chociaż z drugiej strony nie wiem, czy to jest przemyślany ruch, ponieważ ta mapa jest w ramach zadośćuczynienia za zły stan Battlefielda cztery w dniu premiery, jak i oczywiście także i późniejszy rok, więc nie wiem, czy to jest tak zbyt rozsądne drażnić przyszłych potencjalnych klientów, nawet wtedy, gdy jest podyktowane siłą wyższą, niezależną od DICE. Mam nadzieję, że chociaż w miarę zadośćuczynienia wypuszczą wycinek kanałów na tej mapie dla T D M-u, właśnie dla PlayStation trzy czy Xboxa. No i jak już jesteśmy przy temacie mapy, to za niedługo także pojawi się operacja Wirus. Czekamy tylko w tym momencie na sprawdzenie i autoryzację łatki, która wedle tweetu Juliana idzie bardzo sprawnie i zapewne pod koniec miesiąca, czyli w sumie zostało nam około tygodnia czasu, powinna być ta mapka już gotowa do pobrania. No i wiele osób nie może się doczekać właśnie wypuszczenia, nie tylko, że dlatego, że dostanie nową mapę oraz nowy tryb gry sprzężenie, ale także dlatego, że na tej mapie będzie prawdopodobnie nowe zadanie do agenta Widmo. I dla tych, którzy nie wiedzą, przy placówce medycznej jest taki kontener z panelem, na którym można wpisywać cyfry, a w jego wnętrzu znajdują się schody do podziemnego pomieszczenia, które jest zamknięte, a nad nimi jest kamera. Teraz w tym momencie kontener już jest zamknięty, a nad panelem wisi informacja w języku francuskim, która brzmi: zamknięte do dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Plotka głosi, że za drzwiami jest dostęp do strzał zapalających i z trucizną.
No ale myślę, że sądząc po tych liczbach, które moim zdaniem odnoszą się do Battlefield dwa tysiące sto czterdzieści dwa, za drzwiami w podziemiach będzie czekać na nas coś lepszego. No chyba że to jest po prostu kod i wedle powiedzenia najciemniej jest pod latarnią. No ale to jest moja teoria, oczywiście mogę się mylić, a wyjaśnienie zapewne poznamy już niedługo, także piszcie swoje zdania oraz opinie, co może się kryć w tym kontenerze w komentarzach. No i na sam koniec krótki news C T, ponieważ w tym momencie wszystkie zmiany czekają, jak już mówiłem, na zatwierdzenie do jesiennej aktualizacji, a jedyną nową rzeczą, która ma trafić do zimowej łatki, a o którą prosili gracze, jest właśnie wyłączenie pomocy celowania na serwerach dla konsol. Temat dość kontrowersyjny, ponieważ gracze skillowi twierdzą, że nie mając takich opcji włączonych, zwykli gracze nie byliby w stanie z nimi konkurować, no i jest to oszustwo, mając taką właśnie opcję dostępną w grze. Także DICE posłuchała, no i w tym momencie właśnie pracują nad wyłączeniem, no ale powiem tak, że wyłączenie tych, jak to nazywają, wspomagaczy, moim zdaniem tworzy kilka problemów, mianowicie ta opcja umożliwia mnóstwo nowym graczom zaznajomienie się z grą, wyczucie, a także naprawdę pomaga zwykłym graczom w celowaniu, ponieważ kontroler nie jest tak precyzyjny jak myszka, jeśli chodzi o reakcję i nakierowanie na cel i bez tego naprawdę wielu graczy nie dawałoby sobie rady i myślę, że też wielu graczy na pewno te serwery, gdzie będzie to wyłączone, będzie po prostu omijała z daleka. Oprócz tego wyłączenie także tej opcji myślę, że otwiera furtkę dla graczy, którzy używają lub będą teraz bardziej właśnie używać myszek do grania na konsoli, a to będzie naprawdę stanowiło duży problem i ludzie, którzy biorą udział w eventach, czyli klanówkach, dobrze wiedzą, o czym mówię. Myślę, że lepszą chyba opcją byłoby po prostu przywrócenie pomocy celowania, jakie było w Battlefield trzy. Ono było, ale było mniej zauważalne, było bardziej intuicyjne i byłoby to chyba bardziej efektywne niż całkowicie jego wyłączenie. No ale jeśli ktoś kupi serwer, ma ochotę sobie po prostu wyłączyć taką opcję w opcjach, jego sprawa. Mam tylko nadzieję, że będzie jakaś ikonka z boku, która będzie nas o tym wszystkim informować i będzie ona w miarę zauważalna, a nie zagrzebana głęboko w opcjach serwera. Także to by było na tyle w moim materiale. Ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Oczywiście dziękuję za czas spędzony ze mną. No i do zobaczenia w następnym materiale.